Jeżeli tak jak ja nie lubicie wiązać butów i z reguły trzymacie je cały czas zawiązane, a kiedy nadejdzie pora, żeby je włożyć, po prostu wsuwacie je na nogę, znalazłem produkt, który może być dla Was. Clicks.life, magnetyczne sznurówki. Są dostępne w wielu kolorach, ja wybrałem czerwony, bo to jest mój ulubiony kolor, chociaż prawdopodobnie nie będą pasowały do moich butów. Jeszcze muszę poprawić tamtą kamerę, czekajcie chwilę. Mamy nawet naklejkę z hologramem. Jak to przeciąć bez noża? Jak się okazuje, opakowanie ciężko będzie otworzyć bez użycia noża. Ups. W środku mamy tylko dwa takie klipsy. Nie, cztery. One się rozdzielają. Są nawet... Te magnesy są mocne. Kurczę, nawet nie mogę ich rozdzielić. Mamy cztery takie magnesy. Jak to kupowałem, zastanawiałem się, czy te magnesy będą wystarczająco mocne, żeby utrzymać sznurówki. No ale chyba niepotrzebnie. Zamontujmy je na buty. W sumie instrukcja się przyda. Nie jest takie łatwe, jak się wydaje. Trzeba zrobić kilka węzłów. Nie lubię czytać instrukcji, ale czasami trzeba. I co oni tu robią? Czy to będzie tak? Tu i przez tą dziurkę. Coś tu zjebałem. Tak to wygląda. Producent zaleca, żeby obciąć te sznurowadła, które zostały, ale ja nie będę tego robić. Trzyma się ok, zaraz przetestuję to chodząc. Zróbmy drugiego buta, żeby mieć komplet. Tak wygląda ciężka praca youtubera. No może nie wygląda to tak jakoś super, na pewno sznurówki wyglądają lepiej, no ale czasami dla wygody trzeba się poświęcić. Mogłem też wybrać kolor, który bardziej by pasował do tych butów. No ale czerwony to mój ulubiony. Ok, buty założyłem. Zaraz je przetestuję. No trzyma się, możecie skakać. Nie rozwiązują się. Spadnąć też wam nie spadną. Działa, tylko dla osób takich jak ja, które lubią zawiązać sobie buty trochę mocniej, no będzie to zdecydowanie za luźno, bo to trzyma, ale jednak jest dosyć luźno na waszej nodze. Możecie bez problemu rozwiązać buta, zdjąć go. Jak chcecie go założyć, robicie tylko tak. Wkładacie nogę. Widzicie, ja dosyć mocno próbowałem to ścisnąć, dlatego mam małe problemy. No i pomimo tego ścisku, który tutaj dałem, i tak jednak czuję, że jest trochę ten but za luźno dla mnie. No ale to zależy, to już kwestia preferencji, jak kto woli. Wkładacie nogę i już zawiązany. Produkt zdecydowanie spełnia swoją funkcję. Moim zdaniem znajdzie swoje zastosowanie dla małych dzieci, które nie umieją jeszcze wiązać sznurowadeł, lub po prostu dla osób, które nie lubią wiązać butów i nie przeszkadza im to, że but nie będzie mocno zawiązany na ich nogach. Szkoda, że jak byłem mały, czegoś takiego nie wymyślili.